Zginęli, ratując 4-letnią córeczkę. Są nowe ustalenia w sprawie Mistrza Polski. Policja czeka na jedno. Łukasz i Patrycja Doruchowie zmarli tragicznie na Jeziorze Mikołajskim. Wiele szczegółów tego nieszczęśliwego dnia nadal pozostaje tajemnicą. Śledczy ciągle prowadzą dochodzenie. Jedna kwestia będzie kluczowa w odkryciu przebiegu wypadku. Wakacyjna tragedia na Mazurach. Pod koniec lipca małżeństwo z 4-letnią córką postanowiła spędzić uroczy weekend nad wodą. Wybrali Mazury, miejsce, które odwiedzali każdego roku w rocznicę ślubu. Łukasz był wielokrotnym mistrzem Polski w trójboju siłowym oraz wyciskaniu sztangi, a jego żona Patrycja pracowała z mamą i siostrą w salonie kosmetycznym. Rodzinny wypoczynek zamienił się w tragedię. Ciała małżonków odnaleziono 31 lipca na Jeziorze Mikołajskim. Oboje wskoczyli do wody, by ratować 4-letnią Zuzię. Dziewczynka miała na sobie kamizelkę ratunkową, jej rodzice niestety już nie. Za przyczynę zgonu obojga wskazano utonięcie. Historia wstrząsnęła całą Polską, a podczas pogrzebu hołd mistrzowi Polski i jego żony oddał tłum przyjaciół, rodziny oraz fanów. Ich bohaterski czyn pozwolił uratować życie dziewczynki. Co dzieje się z Zuzią? Pogrzeb Patrycji i Łukasza Doruchów. Co z ich 4-letnią córką? Pogrzeb pary odbył się 5 sierpnia o godzinie 14 przed kościołem P. Wniebowzięcia N. M. P. w Czotomowie. Para została pochowana razem w jednym grobie na miejscowym cmentarzu. W ostatniej podróży towarzyszył im tłum żałobników. Na grobie znalazło się morze wiązanek z białych kwiatów i ogromna ilość zniczy. Ważną kwestią pozostawały losy 4-letniej Zuzi. Po wypadku na łódce dziewczynka trafiła do szpitala, skąd odebrał ją dziadek. Wiadomo, że nie uczestniczyła jeszcze w dochodzeniu nawet w roli świadka zdarzenia. Z dzieckiem pokrzywdzonych, dziewczynką w wieku lat 4, nie były wykonywane czynności procesowe. Obecnie realizowane są dalsze czynności procesowe. Oczekujemy między innymi na opinię biegłego badającego łódź motorową, którą poruszali się pokrzywdzeni.
Z uwagi na początkowy etap śledztwa, dla dobra prowadzonego postępowania nie mogę niestety w chwili obecnej udzielić szerszych informacji o sprawie, wyjaśnił prokurator Daniel Brodowski. Śledztwo w sprawie śmierci małżeństwa nadal trwa. Istotną kwestią będzie jeden kluczowy szczegół tego dnia. Czym zajmie się teraz prokuratura? Nowe ustalenia w sprawie śmierci mistrza Polski. Wyjaśnienie okoliczności tragicznej śmierci małżeństwa prowadzi prokuratura rejonowa w Mrągowie. W sprawie nie postawiono żadnych zarzutów, a postępowanie kierowane jest w stronę nieszczęśliwego wypadku w ruchu wodnym. Śledztwo jest nadal w toku. W sprawie nikomu nie przedstawiono zarzutów. Postępowanie jest obecnie w fazie końcowej, przesłuchano już wszystkich świadków zdarzenia, przekazał prokurator Daniel Brodowski, rzecznik olsztyńskiej prokuratury, w rozmowie z Faktem. Choć świadkowie zostali już przesłuchani, śledczy nadal gromadzą materiały. Jedną z kluczowych kwestii będzie stan łódki, którą pływała rodzina. Trzeba określić sprawność sprzętu podczas wycieczki rodziny. Nadal nie została opracowana opinia biegłego badającego łódź motorową, którą poruszali się pokrzywdzeni. Informacje o szczegółowych ustaleniach śledztwa będzie można przekazać dopiero wówczas, gdy zostanie zebrany i przeanalizowany kompletny materiał dowodowy, podkreślał. Wiele szczegółów w sprawie śmierci Łukasz i Patrycja nadal pozostaje tajemnicą. Młode małżeństwo zginęło, ratując swoje 4-letnie dziecko. W oczach wielu wykazali się największą formą miłości i poświęcenia.